Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co Totalizator Sportowy z dumą ma wpływ. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.
Weszło!
Dzisiaj rozgrywane są zawody o Puchar Polski. To jest pierwsza edycja tego, tego rzutu tak naprawdę, bo jest ich rozgrywanych kilka w sezonie. Oraz również pierwsza i druga kwalifikacja do kadry Polski, zarówno seniorów do lat dwudziestu trzech i juniorów, i w tych trzech grupach startujemy. Teraz już wyróżniamy tylko dwie tak naprawdę podstawowe konkurencje, w których ścigają się zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Kajaki jedynki mężczyzn i kobiet oraz kanadyjki jedynki mężczyzn i kobiet. C jeden Kanadyjka, K jeden kajakarz, kajakarka. K jeden oczywiście kajak najbardziej podstawowa, ale też najcięższa konkurencja z uwagi na to, że jest bardzo, bardzo obsadzona. Kajakarz wyposażony w wiosło z dwoma piórami w pozycji siedzącej z nogami do przodu, wyposażony również w kask kapok. Tak y, funkcjonuje na wodzie. Kanadyjka różni się tym, że mamy zamiast wiosło pagaj, y, wyposażony w jedno pióro i kanadyjkarz siedzi w pozycji klęczącej.
Nazwa kajakarstwa górskiego kiedyś ona była, bo to jest, to jest slalom kajakowy. Na Igrzyskach Olimpijskich jest to slalom, slalom kajakowy, nie kajakarstwo górskie. Z uwagi na to, że kiedyś tylko się odbywały zawody w Szczawnicy na Dunajcu, czy w, czy w Krościenku, prawda, czy w Nowym Sączu.
Jeśli to jest żywioł, wiemy, że z żywiołami nie ma, nie ma żartów. Czy, czy woda, czy ogień, to są żywioły i musimy o tym pamiętać, mieć zawsze respekt do tego.
Woda spiętrzona, są tak zwane walce, cofki, bramki podjazdowe ustawia się na wodzie, która praktycznie do tyłu jakby się cofa, bo tak jest skonfigurowany tor. Więc to jest slalom kajakowy, gdzie pokonać trzeba do dwudziestu, do dwudziestu pięciu bramek, jak to się mówi, na krótkim w najkrótszym czasie i, i nie, nie trącić żadnego palika.
Stworzono tutaj potężną bazę treningową z torem, który jest, no powiedzmy, na dobrym poziomie w Europie. Co roku są praktycznie jakieś rozgrywane zawody międzynarodowe typu Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. <clears throat> Co roku również mamy tutaj kwalifikacje do kadry seniorów.
I tak wygląda każdy rok.
Ja przypomnę, że kiedyś Totalizator Sportowy wspierał i ten, tak samo ten obiekt sportowy, tor kajakowy znalazł się też poprzez, poprzez Ministerstwo Sportu, wtedy, znaczy wtedy była inna nazwa, ale wspierał sport poprzez doinwestowanie obiektów sportowych, strategicznych obiektów sportowych. Więc Totalizator też tutaj pomógł w rozbudowie tego obiektu i wiele innych obiektów sportowych w Polsce. Teraz Totalizator, czyli Lotto, wspiera kajakarstwo poprzez Polski Związek Kajakowy i to jest też wsparcie znaczne, duże, gdzie, gdzie umożliwia rozwój większej ilości zawodników. W tego dwóch, trzech lat mamy jakby tutaj troszeczkę taki skok zainteresowania tą dyscypliną, co, co może być w przyszłości pozytywnym odzwierciedleniem w zdobywaniu medali na arenach międzynarodowych.
Motorem napędowym był mój tato, który e, zabrał mnie po prostu na kajaki. Sam pływa już czterdzieści parę lat. Sam jest czynnym zawodnikiem, trenerem w klubie L U K S Kwisa Leśna, z którego się wywodzę. I w wieku czterech lat pierwszy raz wsiadłem do kajaka. Tak już zostało. Wiadomo, że jeśli mówimy o zaczynaniu, to zapewne jeśli idziemy do klubu, klub jest wyposażony we wszystko i każdemu zawodnikowi oferuje kajak od początku tak naprawdę przygody. Ma wszystko, ponieważ kluby są w to wyposażone. Kask, kapok, kajak, wiosło, wszystko to się otrzymuje na starcie i nie, nie musimy się o to martwić. Jeśli później dany zawodnik wypracuje sobie pozycję w kadrze e, poprzez działania związku, e, taki zawodnik otrzymuje już kajak z wyższej półki związkowy, który jest e, zamawiany jako nowy. Nową łódź dostaje taki zawodnik, nowe wiosło, nowy kask, nowy kapok. Jeśli chcielibyśmy zacząć na własną rękę i podjąć zakup nowego sprzętu dla siebie jako osoby amatora, zakładam w tym momencie, no to jest to spory wydatek, bo nie zamykamy się tutaj w pięciu czy dziesięciu tysiącach. To jest wydatek około piętnastu do szesnastu tysięcy na start, na sam sprzęt. W tych klubach się wszystko zaczyna i odpowiednio dofinansowane kluby później wypuszczają zawodników, jeśli oczywiście mają takich. Jest droga otwarta w Szkole Mistrzostwa Sportowego, Sportowego w Krakowie, w której również się uczyłem. Przy okazji mogłem trenować tutaj na tym ośrodku, korzystać z toru praktycznie codziennie i bez żadnych komplikacji mieć miejsce do trenowania, bazę, ośrodek, gdzie faktycznie będę mógł podnosić swoje umiejętności. I tak to wygląda na chwilę obecną. I każdy dzień wygląda bardzo podobnie. Rano trening, Chwila przerwy tak naprawdę między jednym a drugim treningiem. Drugi popołudniowy jest albo dopełnieniem całego dnia w postaci czy biegu, czy siłowni, czy ogólnorozwoju, czy w, w niektórych dniach mamy po prostu odpoczynek. Um, każdy dzień jest bardzo podobny i taka rutyna pozwala nam, przynajmniej mi pozwala na to, że jestem ustabilizowany i, i czekam na kolejny start z taką samą gotowością w każdym tygodniu. W zimę jem więcej, w, w lato myślę, że jem mniej, aczkolwiek kręćcie to w, w ciągu sezonu startowego mniej więcej wokół, w okolicach trzech i pół do czterech tysięcy kalorii, chociaż tego tak naprawdę nikt nigdy nie policzył dokładnie. Aczkolwiek miałem taką sytuację, że policzyłem sobie na obozie, gdzie byliśmy w tym roku, na wyspie Reunion. W ciągu dnia siedem litrów wody i pięć tysięcy kalorii przyjęte bez problemu i powiem nawet szczerze, że po tym obozie mi się schudło, a więc nie ma to znaczenia, po prostu objętość treningowa robi tutaj robotę i im więcej się trenuje, tym się więcej je, im mniej, tym wiadomo, trzeba troszkę się oszczędzać i od-, odstawić troszkę słodyczy i na pewno przypilnować to, żeby miało to jakieś odzwierciedlenie później na starcie. Polski Związek Kajakowy od lat współpracuje z Lotto i szczerze mówiąc myślę, że jest to dobra ingerencja Lotto w Polski Związek, ponieważ no bez, bez tych funduszy nie, nie mielibyśmy możliwości zorganizowania tylu e, obozów, tylu wyjazdów. E, sam sprzęt, który, na który wydaje e, pieniądze Polski Związek Kajakowy, no to są, tak jak przed chwilą powiedziałem, ogromne ilości, jeśli chodzi o sprzęt. Sprzęt się zużywa, trzeba nowy, żeby pływać i rywalizować z najlepszymi, trzeba ten sprzęt mieć bardzo dobry, na najwyższym poziomie. Gonić świat, bo świat prze naprzód, jeśli chodzi o technologię, o, o sprzęt, o wagę, wszystko to ma znaczenie i bez tych środków na pewno nie moglibyśmy startować na tak dobrym poziomie, jaki obecnie prezentujemy, ścigając się o podia i o medale na Mistrzostwach Świata Europy. Moim marzeniem od zawsze było zostać mistrzem świata. Udało mi się to zrobić w kategorii juniorów w dwa tysiące siedemnastym roku w Bratislawie. To był jeden krok, jeden cel, który zrealizowałem, z którego byłem naprawdę bardzo dumny. Nie poprzestałem na tym, bo kolejny cel to jak najwięk-, jak najlepsze miejsca na Mistrzostwach Europy, świata w kategorii wyżej i jeszcze wyżej, czyli do lat dwudziestu trzech i w seniorach, gdzie mam nadzieję wystartować na igrzyskach, bo to jest główny cel każdego zawodnika trenująco-, trenującego dyscyplinę olimpijską.
Ja takich szans, mam nadzieję, będę miał trzy, może więcej. Teraz walczę o Tokio. Chciałbym powalczyć o Paryż, później dwa tysiące dwudziesty ósmy Los Angeles. No i zobaczymy, jak ta kariera się potoczy. Na to, na to najbardziej liczę tak naprawdę i, i do tego trenuję, do tego popycha mnie e, moja motywacja każdego dnia. Wstaję i cel jest jeden znany, ale on jest odległy.
Tokio będzie kolejną, kolejnym jakby miastem, gdzie zdobędziemy medal olimpijski, na to liczę i liczymy my wszyscy trenerzy i prezesi polskiego kajakarstwa slalomowego.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.